Cześć, witajcie na moim kanale. Z góry przepraszam za brak kamery, ale jestem chory i nie chcę was straszyć. Dziś przygotowałem coś, co na pewno zainteresuje każdego prawdziwego fana magii i uniwersum Harry'ego Pottera. W dzisiejszym odcinku weźmiemy pod lupę zaklęcia, które miały ogromny wpływ na przebieg wydarzeń w książkach i filmach. Będziemy odkrywać, które zaklęcia są nie tylko najbardziej potężne, ale także te, które zmieniłyby bieg historii czarodziejskiego świata. Jesteście gotowi na magiczną podróż przez najpotężniejsze zaklęcia, które mogą zdecydować o zwycięstwie lub porażce? Oczywiście jest to moja własna lista. Jeśli chcecie zrobić swoją, zapraszam serdecznie do zabawy w komentarzach. Nie zapomnijcie o subskrypcji, dzwoneczku i łapce w górę, to naprawdę pomaga się rozwijać, a tymczasem bez dalszego przedłużania zaczynamy. W uniwersum Harry'ego Pottera magia jest nieodłączną częścią życia czarodziejów i czarownic. Zaklęcia są podstawą czarodziejskich umiejętności, ale nie każde z nich ma taką samą moc. Dziś przyjrzymy się tym, które mają największy wpływ na fabułę i które potrafią zmienić bieg wydarzeń. Oczywiście będziemy skupiać się na tych najpotężniejszych, ale nie zapominajmy, że magia jest równie różnorodna, co jej użytkownicy. Zanim zaczniemy, warto wyjaśnić, jak będziemy oceniać zaklęcia. Kryteria są proste. Po pierwsze, moc zaklęcia, jak potężne jest dane zaklęcie i jak może wpłynąć na otoczenie. Po drugie, znaczenie w fabule, jak ważne są te zaklęcia w kontekście książek i filmów. Po trzecie, złożoność. Niektóre zaklęcia są bardzo trudne do nauczenia się, a inne wymagają wyjątkowych umiejętności. I po czwarte, uniwersalność. Jak uniwersalne jest dane zaklęcie, czy sprawdzi się w różnych sytuacjach. Jęzlep to zaklęcie, które przykleja język ofiary do podniebienia, co uniemożliwia jej mówienie. Choć używane głównie w celach humorystycznych, takie zaklęcie może stać się wyjątkowo skuteczne w sytuacjach, gdzie trzeba uciszyć przeciwnika, na przykład w czasie walki lub w trakcie ważnych rozmów. Obliviate to zaklęcie wymazywania pamięci, które czarodzieje używają, by zapobiec ujawnieniu magicznych sekretów. Choć jest to jedno z mniej niebezpiecznych zaklęć, jego moc polega na tym, że może zniszczyć pamięć każdej osoby oraz zmienić jej życie, kluczowe w ochronie czarodziejskiego świata przed ujawnieniem. Reducto to zaklęcie destrukcyjne, które rozbija przedmioty na kawałki. Może być używane w walce, aby zniszczyć przeszkody lub broń przeciwnika. To bardzo potężne zaklęcie, które w rękach mistrza może stać się narzędziem zniszczenia na dużą skalę. Tarantallegra to zaklęcie, które zmusza ofiarę do tańczenia w sposób niekontrolowany. Choć jest stosowane głównie dla zabawy lub w celach rozrywkowych i humorystycznych, może okazać się pomocne w walce, gdy przeciwnik zostaje unieruchomiony przez taniec i nie jest w stanie skutecznie się bronić.
Lumos to jedno z podstawowych zaklęć, które czarodzieje stosują do oświetlania swojej drogi, używając swojej różdżki jako latarki. Choć może wydawać się trywialne, w ciemnościach i w krytycznych momentach Lumos bywa bardzo przydatne. Nox to zaklęcie, które gasi światło wytworzone przez Lumos, często używane po to, by zniknąć z widoku lub po prostu zakończyć efekty oświetleniowe. Pomimo swojej prostoty jest to jedno z najbardziej przydatnych zaklęć w codziennym życiu czarodziejów. Jedno z pierwszych zaklęć, którego uczą się uczniowie w Hogwarcie, Wingardium Leviosa, to zaklęcie lewitacyjne, które pozwala unosić przedmioty w powietrzu. Choć stosunkowo proste, jego zastosowanie jest kluczowe w wielu magicznych sytuacjach, w tym w walce i przy pracy z magicznymi artefaktami. Accio to zaklęcie przywołujące przedmioty, można go używać do przywołania niemal wszystkiego w zasięgu wzroku. To niezwykle przydatne zaklęcie, które zaoszczędza czas i pozwala w krótkim czasie zdobyć potrzebne przedmioty w trudnych sytuacjach. Petrificus Totalus to zaklęcie, które całkowicie unieruchamia ofiarę, zmieniając ją w kamienny posąg. Choć ofiara nie jest zabita, staje się bezbronna, co czyni to zaklęcie bardzo skutecznym w walkach. Można go używać, by przejąć kontrolę nad sytuacją. Muffliato to zaklęcie, które powoduje, że w okolicy, w której zostało użyte, nie można usłyszeć dźwięków. To doskonałe zaklęcie do dyskretnego prowadzenia rozmów w miejscach publicznych. Bardzo przydatne, gdy czarodzieje muszą rozmawiać w tajemnicy. Na dziesiątym miejscu mamy Expelliarmus, znane jako zaklęcie rozbrajające. Choć może się wydawać, że to proste zaklęcie, to w rzeczywistości jest niezwykle skuteczne. Harry Potter, który przez większość serii nie był najlepszym czarodziejem, używał go wielokrotnie, aby przechylić szalę zwycięstwa w wielu trudnych sytuacjach na swoją stronę. To zaklęcie symbolizuje spryt, a nie siłę. I jak się okazuje, nawet w walce z Voldemortem było kluczowe. Na dziewiątym miejscu mamy Drętwotę, zaklęcie ogłuszające. Choć na pierwszy rzut oka może wydawać się niegroźne, to w rzeczywistości jest niezwykle skuteczne w neutralizowaniu przeciwników. W walkach z przeciwnikami, którzy są silni lub dobrze wyszkoleni, takie zaklęcie może okazać się decydujące, a jego zastosowanie daje ogromną przewagę. Kiedy zaczynasz swoją naukę w Hogwarcie, najpierw uczysz się Lewiosy. Choć zaklęcie to brzmi dość prosto, to odgrywa ogromną rolę w magii codziennego życia. Może unosić przedmioty i jest podstawą wielu bardziej skomplikowanych zaklęć. Zresztą nie ma nic bardziej satysfakcjonującego niż pierwsza udana próba lewitacji.
Na siódmym miejscu znajduje się Protego, jedno z podstawowych zaklęć ochronnych. Chociaż nie jest ono doskonałe i nie potrafi blokować wszystkich rodzajów magii, to jego zastosowanie może uchronić czarodziejów przed poważnymi atakami. Harry używał go wielokrotnie, a doskonała obrona przed czarną magią to cecha, która może zdecydować o zwycięstwie w walce. Sectum Sempra to zaklęcie, które potrafi zadać poważne obrażenia. Używane przez Snape'a i Harry'ego Pottera jest oparte na bardzo zaawansowanej magii i można je uznać za niebezpieczne. Zdecydowanie zmienia dynamikę walki, zadając głębokie rany, może być użyte w sytuacjach kryzysowych. Zaklęcie, które w pełni kontroluje wolę innej osoby, to Imperius. To jedno z trzech zaklęć niewybaczalnych. Choć nie jest to zaklęcie, które zabija, to zmienia całkowicie zasady gry, umożliwiając sprawowanie władzy nad drugim człowiekiem. W filmie ostatecznie zostało użyte do manipulowania ważnymi postaciami, co pokazuje jego ogromną moc. Na czwartym miejscu mamy klątwę Cruciatus, czyli klątwę torturującą. Celem tego zaklęcia jest zadawanie niewyobrażalnego bólu oraz fizycznych obrażeń. Przez całą serię to zaklęcie pojawia się w rękach najciemniejszych czarodziejów, a jego użycie pozostaje jednym z najokrutniejszych przykładów czarnej magii. Na trzecim miejscu znajduje się Avada Kedavra, najpotężniejsze zaklęcie niewybaczalne. To zaklęcie zabija ofiarę w mgnieniu oka. Choć nie jest to zaklęcie, które trzeba jakoś szczególnie przygotować, to jego moc i tragiczne skutki sprawiają, że jest jednym z najgroźniejszych w całym uniwersum. Voldemort używał go z zimną precyzją, ale sam Harry, mimo iż nie znał tego zaklęcia, potrafił się przed nim obronić. Expecto Patronum, zaklęcie przywołujące Patronusa, to jedno z najważniejszych zaklęć w uniwersum Harry'ego Pottera. Patronus nie tylko chroni przed dementorami, ale może również stanowić przewagę w walkach z różnymi istotami. Dla Harry'ego, który musiał opanować to zaklęcie, stanowiło ono symbol nadziei i odporności. Mistrzostwo w tej kwestii wymaga ogromnej koncentracji i siły woli oraz skupieniu się tylko na pozytywnych wspomnieniach. A na pierwszym miejscu mamy Fideliusa, zaklęcie skrywanej tajemnicy. Choć rzadko się pojawia, to w historii Harry'ego Pottera ma ogromne znaczenie. Używane do ochrony tajemnic, w tym ukrywania ważnych osób, zaklęcie to jest niezwykle trudne do złamania i jest kluczem do ochrony przed najpotężniejszymi wrogami. To było moje zestawienie top dwudziestu najpotężniejszych zaklęć w uniwersum Harry'ego Pottera. Każde z nich ma swoje unikalne zastosowanie, a ich rola w historii nie może zostać zignorowana. Masz może swoje własne ulubione zaklęcia, które powinienem uwzględnić w następnym filmie? Daj znać w komentarzu. Dzięki za oglądanie, czarodzieje. Mam nadzieję, że ten ranking najpotężniejszych zaklęć dał wam trochę magii na co dzień i pokazał, które zaklęcia naprawdę mogą zmienić bieg wydarzeń w czarodziejskim świecie. Jeśli odcinek wam się spodobał, nie zapomnijcie dać łapki w górę i zasubskrybować kanału. To dla mnie ogromna motywacja, żeby tworzyć więcej takich Takich filmów. A jeśli chcecie więcej rankingów, ciekawostek i analiz o magii, Hogwarcie i wszystkim, co związane z Harrym Potterem, to koniecznie trzymajcie rękę na pulsie. Mam jeszcze mnóstwo niespodzianek i magicznych tematów na horyzoncie. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, które zaklęcie jest waszym faworytem. Może uda mi się uwzględnić je w przyszłym odcinku. Do zobaczenia w kolejnym filmie, czarodzieje, i pamiętajcie, magia jest wszędzie. Cześć!